Cześć, witajcie, z tej strony Matiosek, a w tym odcinku opowiem wam historię mister Savage'a. Na początku możecie zostawić subskrypcję, jak odcinek wam się spodoba, oraz łapkę w górę. Jak zdobijecie pod tym odcinkiem dwadzieścia łapeczek, wlatuje oczywiście nowy odcineczek, a już zapraszam do oglądania. mister Savage, Martin Foss Andersen, szesnastoletni chłopak pochodzący z Norwegii. Urodzony dwunastego listopada w dwa tysiące czwartym roku. W swojej Fortnite'owej karierze rozegrał już ponad pięćdziesiąt turniejów. Na pierwszym miejscu stanął aż dwanaście razy. Od maja dwa tysiące osiemnastego roku do sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku przebywał w rękach teamu Public Enemy. Jego pierwszym trzyosobowym składem, czyli trio na turnieju, był Mongraal oraz Benji Fishy, a jego pierwszym duo partnerem był Ryu z teamu Enemy. Norweski gracz przebywał przez ponad rok w teamie N R G, w którym znajdował się Benji Fishy oraz wielu innych przedstawicieli tego związku e-sportowego. Przebywał tam od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku aż do lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Jego odejście z N R G było katastrofą dla N R G. Przez ponad miesiąc próbowali znowu ściągnąć go do drużyny, lecz się nie udało. Wybrał on inną drużynę e-sportową. Od lutego dwa tysiące dwudziestego roku znajduje się w teamie e-sportowym stu Thieves, czyli stu niszczycieli. Jest w nim do dzisiaj i bardzo mocno się rozwinął przez ten czas. Jego ulubionym skinem w poprzednich sezonach Fortnite był Złoty Midas wraz z różdżką. Jego aktualnym trio na różnego rodzaju turniejach jest Letse wraz z Benji Fishim. Norweski gracz osiągnął sukces poprzez swojego psychologa oraz zdrowe odżywianie. Jego ulubionym daniem jest ryż z mięsem. Psycholog pomaga mu się odstresować przed najważniejszymi turniejami w jego życiu. Rodzice Savage'a pomagają mu w tym, co robi i wspierają. To właśnie oni zorganizowali najnowszy sprzęt, jaki był w tym okresie na rynku, aby mógł rozwijać swoją pasję i talent. Wraz z następnymi miesiącami do Martina przychodziło wiele propozycji współpracy. Norweski gracz codziennie wychodząc ze swojego domu spotykał wielu swoich fanów. Zawsze gdy ich widzi, jest szczęśliwy i opowiada im wszystkie swoje historie. Jego pasją są gry wideo. Bardzo często kibicuje mu jego piętnastoletni brat. Dzisiaj jest on jednym z najlepszych graczy na świecie i trudno mu dorównać. Na koniec chciałbym wam przedstawić kilka jego najlepszych akcji z gry, abyście zobaczyli, jak bardzo utalentowany jest ten chłopak.